Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto cappuccino karmelowe. Składniki. Biszkopt kawowy. cztery jajka. sto dwadzieścia gramów cukru, około pół szklanki. sto gramów mąki pszennej w około trzy czwarte szklanki. dwadzieścia gramów kakao, dwie łyżki. Jedna łyżka kawy rozpuszczalnej zmielona na proszek. Jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Nasączenie. sto mililitrów mocnej kawy ostudzonej. Jedna łyżka likieru kawowego lub karmelowego. Krem cappuccino karmel. pięćset mililitrów śmietanki trzydzieści do trzydziestu sześciu procent. dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone. trzy łyżki kawy cappuccino w proszku. cztery łyżki sosu karmelowego. dwie łyżki cukru pudru lub do smaku. Polewa karmelowa. sto pięćdziesiąt gramów masy kajmakowej lub gęstego sosu karmelowego. dwie trzy łyżki mleka do rozrzedzenia. Dekoracja. Starta czekolada lub kakao. Karmelowe krople, kuleczki, opcjonalnie. Przygotowanie. Biszkopt. Oddziel żółtka od białek. Ubijaj białka na sztywną pianę, dodawaj stopniowo cukier. Dodaj żółtka i delikatnie wymieszaj. Przesiej mąkę z kakao, kawą i proszkiem, połącz delikatnie szpatułką. Piecz w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Ostudź i nasącz kawą wymieszaną z likierem. Krem cappuccino karmel. Ubijaj śmietankę z cukrem pudrem. Dodaj mascarpone i ubij krótko, aż zgęstnieje. Dosyp cappuccino i dodaj sos karmelowy, wymieszaj. Posmakuj, ewentualnie dosłódź lub dodaj więcej cappuccino. Składanie. Na biszkopt wyłóż cały krem, wyrównaj, wstaw do lodówki na godzinę. Podgrzej karmel z mlekiem, aby zrobił się gładki. Wylej nasz chłodzony krem, szybko rozprowadź. Posyp czekoladą lub kakao. Dodaj karmelowe ozdoby. Wstaw do lodówki najlepiej na całą noc. Ciasto jest niezwykłe. Smak kremu i karmelu oraz kawy super pasuje do siebie. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Gdy noc zapada, świat znika w mgle. Twoje usta mówią mi, to nie sen. Czasu nie ma, zatrzymał się. Plaża naszych marzeń, nasz azyl jest.